Jeśli masz ponad sześćdziesiąt pięć lat, codzienne chodzenie może być prawdziwym powodem, dla którego twoje nogi stają się coraz słabsze. To nie jest opinia, chirurdzy widzą to co tydzień. Kobiety, które regularnie chodzą na spacery, nadal tracą zdolność wstawania z krzesła, równowagę i coraz częściej upadają. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego coś, co od dziesięcioleci uznawano za zdrowe, po sześćdziesiątym roku życia zawodzi tak bardzo? Dlaczego szpitale widzą więcej złamań biodra u aktywnych seniorek niż u tych mniej aktywnych? I dlaczego chirurdzy ostrzegają dziś, że samo chodzenie nie chroni mięśni, kości ani równowagi? Zostań do końca, ponieważ ćwiczenie numer jeden zostało naukowo potwierdzone, że zwiększa gęstość kości o dziewiętnaście procent, a chirurdzy nazywają je niezbędnym po sześćdziesiątym piątym roku życia. Po sześćdziesiątym roku życia ciało traci mięśnie i równowagę nie dlatego, że się starzeje, lecz dlatego, że mięśnie nie otrzymują wystarczającego oporu. Proces ten nazywa się sarkopenią i samo chodzenie nie spowalnia go. Chodzenie porusza nogami do przodu, ale nie zmusza mięśni do pchania, stabilizacji ani utrzymywania ciała przeciwko grawitacji. Badanie Harvard Medical School z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, obejmujące ponad dwa tysiące starszych kobiet, wykazało, że ćwiczenia oporowe zwiększały gęstość kości nawet o dziewiętnaście procent, podczas gdy chodzenie nie przyniosło istotnych zmian. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku badacze z Kopenhagi obserwowali ponad osiem tysięcy seniorek i odkryli, że ukierunkowane ćwiczenia siłowe i równoważne zmniejszyły ryzyko upadków aż o siedemdziesiąt trzy procent. To wyjaśnia, dlaczego wiele kobiet, które codziennie chodzą, nadal czuje się słaba, niestabilna i boi się upadku. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzu, ile masz lat i skąd oglądasz. Czytamy i odpowiadamy na każdy komentarz. A teraz bez dalszej zwłoki zaczynamy od numeru trzy i to ćwiczenie zaskakuje niemal każdą kobietę. Numer trzy. Przysiady do krzesła. To właśnie w tym miejscu chodzenie zawodzi najbardziej po sześćdziesiątym piątym roku życia i to tutaj chirurdzy zaczynają zwracać uwagę. Przysiady do krzesła wyglądają prosto, wręcz zbyt łatwo. Wiele kobiet je lekceważy. Jednak dla starszych kobiet ten jeden ruch bezpośrednio decyduje o tym, czy zachowasz samodzielność, czy staniesz się zależna od innych. Chodzenie nigdy nie trenuje tego wzorca ruchu prawidłowo. Za każdym razem, gdy wstajesz z krzesła, twoje ciało musi jednocześnie skoordynować biodra, uda, mięśnie głębokie i układ równowagi. Chodzenie tego nie robi. W rzeczywistości wiele kobiet, które regularnie chodzą, nadal musi podpierać się rękami, aby wstać. Chirurdzy dobrze o tym wiedzą, ponieważ utrata zdolności samodzielnego wstawania z krzesła jest jednym z najwcześniejszych sygnałów ostrzegawczych przed upadkami i złamaniami biodra.
Badanie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku obejmujące kobiety po sześćdziesiątym piątym roku życia wykazało, że trening siad-wstań zwiększył siłę dolnej części ciała o trzydzieści cztery procent i znacząco zmniejszył ryzyko upadków w ciągu zaledwie dwunastu tygodni. Inna analiza szpitalna pokazała, że pacjentki, które potrafiły wykonywać kontrolowane przysiady do krzesła, szybciej wracały do sprawności po operacjach i znacznie rzadziej potrzebowały pomocy w chodzeniu. Jak wykonać to ćwiczenie bezpiecznie? Usiądź na stabilnym krześle, ustawiając stopy na szerokość bioder. Skrzyżuj ręce na klatce piersiowej lub połóż je lekko na udach. Lekko pochyl tułów do przodu. Dociśnij stopy do podłogi i powoli wstań. Na górze napnij uda i pośladki przez jedną sekundę. Następnie opuszczaj się powoli przez trzy sekundy. Nigdy nie opadaj gwałtownie na krzesło. Zacznij od sześciu do dziesięciu powtórzeń. Wykonaj dwa serie. Jeśli ćwiczenie jest zbyt łatwe, zatrzymaj się w połowie ruchu na dwie sekundy przed siadaniem. To zwiększy aktywację mięśni bez dodatkowego obciążenia. Korzyści wykraczają daleko poza samą siłę. Przysiady do krzesła poprawiają równowagę, chronią biodra i przywracają pewność w codziennych ruchach. Zadaj sobie pytanie, jeśli chodzenie naprawdę utrzymywało siłę, dlaczego wstawanie nadal sprawia trudność? To ćwiczenie daje odpowiedź. Numer dwa. Pompki przy ścianie z zatrzymaniem. To ćwiczenie jest cicho polecane przez chirurgów, ponieważ odbudowuje siłę górnej części ciała, postawę i kontrolę równowagi, bez konieczności schodzenia na podłogę i bez ryzyka upadku. Wiele kobiet uważa, że pompki są tylko dla młodych. Jednak pompki przy ścianie, wykonywane prawidłowo, trenują dokładnie te układy, które zawodzą po sześćdziesiątym piątym roku życia. Chodzenie nie robi dla nich absolutnie nic. Po sześćdziesiątym roku życia ramiona, klatka piersiowa i górna część pleców słabną szybciej niż nogi. Wpływa to na zdolność złapania równowagi przy potknięciu, bezpiecznego korzystania z poręczy oraz podpierania się przy wstawaniu z łóżka lub krzesła. Chodzenie nigdy nie obciąża tych mięśni. Chirurdzy często widzą pacjentki, które codziennie chodzą, ale nie potrafią bezpiecznie utrzymać ciężaru własnego ciała na rękach. Badanie kliniczne z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, obejmujące kobiety w wieku sześćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu lat, wykazało, że ćwiczenia pchające przy ścianie zwiększyły siłę górnej części ciała o trzydzieści osiem procent oraz znacząco poprawiły stabilność postawy. Inne badanie szpitalne pokazało, że starsze pacjentki, które trenowały kontrolowane ruchy pchania przed operacją, szybciej wracały do sprawności po zabiegach. Jak wykonać ćwiczenie bezpiecznie? Stań przodem do ściany, w odległości mniej więcej długości ramienia. Połóż dłonie płasko na ścianie na wysokości klatki piersiowej, nieco szerzej niż barki.
Cofnij stopy tak, aby ciało tworzyło prostą linię od głowy do pięt. Powoli zegnij łokcie i zbliż klatkę piersiową do ściany. Gdy będziesz blisko, zatrzymaj się na dwie sekundy. To kluczowy element ćwiczenia. Następnie odpychaj się od ściany przez trzy sekundy, wracając do pozycji wyjściowej. Napnij mięśnie brzucha, szyję utrzymuj rozluźnioną. Jeśli pojawi się ból barków, natychmiast przerwij ćwiczenie. Zacznij od ośmiu do dwunastu powtórzeń. Wykonaj dwa serie. Jeśli ćwiczenie stanie się łatwe, wydłuż zatrzymanie do trzech sekund lub cofnij stopy nieco dalej od ściany. Korzyści są praktyczne i bardzo realne. Silniejsze ramiona, chroniące przed upadkiem, lepsza postawa, łatwiejsze oddychanie oraz większa pewność w codziennym poruszaniu się. Zadaj sobie pytanie, jeśli chodzenie naprawdę chroniło siłę, dlaczego tak proste ruchy pchania są dziś tak trudne? Numer jeden. Stanie na jednej nodze z podparciem krzesła. To ćwiczenie jest najbardziej zaufanym przez chirurgów w ochronie równowagi i zapobieganiu upadkom, a niemal nikt nie wykonuje go prawidłowo. Wygląda bardzo prosto, wręcz zbyt prosto, ale po sześćdziesiątym piątym roku życia zdolność stania na jednej nodze przewiduje ryzyko upadku dokładniej niż ilość chodzenia. Chodzenie zawsze wykorzystuje obie nogi jednocześnie. Nigdy nie uczy ciała stabilizacji na jednej stronie. Tymczasem większość upadków zdarza się właśnie wtedy, gdy ciężar nagle przenosi się na jedną nogę, przy schodzeniu z krawężnika, skręcie ciała lub sięganiu po przedmiot. Badanie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, obejmujące kobiety po sześćdziesiątym piątym roku życia, wykazało, że trening równowagi na jednej nodze poprawił stabilność postawy o czterdzieści dwa procent i znacząco zmniejszył ryzyko upadków już po ośmiu tygodniach. Inny przegląd ortopedyczny wykazał, że seniorki, które potrafiły utrzymać pozycję stania na jednej nodze z lekkim podparciem przez trzydzieści sekund, miały znacznie niższe ryzyko złamań biodra. Jak wykonać ćwiczenie bezpiecznie? Stań obok stabilnego krzesła lub blatu kuchennego. Lekko oprzyj jedną dłoń. Przenieś ciężar ciała na jedną nogę i delikatnie unieś drugą stopę kilka centymetrów nad podłogą. Utrzymuj wyprostowaną sylwetkę, klatkę piersiową uniesioną, wzrok skierowany przed siebie. Oddychaj spokojnie. Utrzymaj pozycję przez dziesięć do dwudziestu sekund, następnie zmień nogę. Zacznij od dwóch do trzech rund na każdą stronę. W miarę postępów zmniejsz podparcie dłoni lub wydłuż czas do trzydziestu sekund. Nie spiesz się. Kontrola i spokojny oddech są kluczowe. Korzyści są ogromne. Szybsze reakcje równowagi, silniejsze stabilizatory bioder, lepsza komunikacja nerwowo-mięśniowa oraz większa pewność podczas chodzenia po nierównym terenie. Dlatego właśnie chirurdzy mówią, że trening równowagi taki jak ten chroni przed upadkami skuteczniej niż samo chodzenie.
Te trzy ćwiczenia działają razem, aby odbudować to, czego chodzenie nie potrafi zapewnić. Prawdziwą siłę, stabilną równowagę i odporne kości. Zacznij powoli. Ćwicz trzy cztery razy w tygodniu. Regularność jest ważniejsza niż intensywność. Wiek nie powstrzymuje Twojego ciała przed adaptacją. Robi to brak aktywności. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, polub go, udostępnij komuś, na kim Ci zależy i zasubskrybuj, aby otrzymywać więcej wskazówek opartych na wiedzy chirurgów. Napisz w komentarzu, ile masz lat, skąd oglądasz i które ćwiczenie wypróbujesz jako pierwsze. Ten materiał ma charakter edukacyjny. Zawsze skonsultuj się z lekarzem lub specjalistą przed rozpoczęciem nowego programu ćwiczeń, zwłaszcza jeśli masz problemy zdrowotne lub wątpliwości.